Dam, dam, dam! Witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Nitek, dzisiaj nagranie ze streamu hitbox.tv/nitek, czyli ja. Ja witam was serdecznie, później są czaty, nie wiem, czy będą grzeczne, czy też nie. Jak będą niegrzeczne, to się z nimi rozprawię później. Dzisiaj gramy w Clustertruck! Clustertruck, nie wiem, czy filmik będzie edytowany, czy go puszczę na golaska. Clustertruck jest w produkcji Landfall. Landfall zrobiło Totally Accurate Battle Simulator, które tak bardzo ukochaliście na YouTubie, więc jak coś, to odsyłam was do materiału, żebyście zapoznali też tamtą grę. Nie grałem w Clustertrucka, to moje pierwsze uruchomienie. Taki kwaśny stream. I jedziemy. <clears throat> Tak więc, jeżeli... No w ogóle jeszcze sorry jakby co YouTube, bo mam jakieś gluty w gardle i one mi tam żyją i różne rzeczy mi robią. Więc mam nadzieję, że damy radę i nagramy to konkretnie. Muszę sobie sprawdzić tutaj jakieś rozpiski. Dobra, nie wiem w ogóle, co to jest za gra. Znaczy wiem, ale wiecie, nie wiem w ogóle, czy podołam jakkolwiek. O mój Boże, wsad to move. What the fuck? O kurna. Shift to sprint. Chciałem powiedzieć, że szło mi całkiem nieźle. Pip! Ale nie szło mi jednak całkiem nieźle. Dobra. O Jezus Maria. O! Dwie ciężarówki tylko. O! Udało się! Jestem najlepszy! Dziękuję serdecznie. Jeszcze jedziemy dalej. Ło! Ło! Jakieś tutaj American Trucki. Ty, one się tam coś robią się. Ło! Bang! Kurde, no super. To takie krótkie levele są? To przejdziemy dzisiaj całe. Spoko. Dobra, 3000 punktów stylu. Ło. Ło! Spadłem. Ło! Spadłem jeszcze raz. Dajesz, Nitka. Ło, ło, ło! Co tu się dzieje? Halo? Było blisko. Było blisko. Uuu, o nie, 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 nie! A, bang! Znakomicie, a za to się dostaje punkty stylu. Ktoś wie? Bo ja nie wiem w ogóle, o co chodzi. Jakieś punkty stylu dostaję. Jestem w ogóle, nie łapię się w ogóle tutaj. <laughs> Jestem taki dobry, że mnie nie ma na liście. What the... O kurde. O kurde. Uuu. Już koniec? A ja się dopiero rozkręciłem. Ace'a dostałem, widzieliście? Ace'a, to mój pierwszy Ace, to ja w Counter-Strike'u nigdy nie miałem, bo nie gram. A tu miałem Ace'a, znakomicie. Tu jakiś... Lecimy ze sprintem. O kurde. Uuu! O nie! O! Słyszeliście to? Tak moje pośladki uderzyły o piaski pustyni. O kurde! Ty, no ściany też nie wolno, ja myślałem, że będę parkourował. Bang! O kurde.
Pip. Pełne skupienie. What? Jeszcze mnie obtrąbił skurczybyk. What? Dobra. <laughs> Chciałem powiedzieć, że mamy to, <clears throat> ale nie mamy. Full focus. O, dawaj, dawaj, dawaj. Tak jest. Dobra, dobra. O mój Boże, to nie jest takie proste. O! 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 Udało się! Kurde. O, nie! O kurde. Upsa! Bang! Kurde, ja to dobry jestem w to, to jest gra dla mnie. Przyszedłem level za pierwszym razem, super! Nie no. To jest gra dla mnie. <laughs> To się wytnie. <clears throat> Spokojnie. O kurde! O kurde, co tu się O! O nie, dostałem jakiś airtime, jakiś trik zrobiłem, o co chodzi? O! O, był jakiś trik, faktycznie, widzieliście to wszystko, żeśmy przeskoczyłem. To co? O, co się... Kurde! Ciężarówkę <clears throat> i dostałem jakiś trik. O! O! O kurde! Ha! Doleciałem! <laughs> Dobrze! Kurde, jestem dobry w to. Super. Dobra, idziemy dalej. Level 1.8. O kurka! Pod prąd! Oh shit. Jestem jak teraz, jak Jean-Claude Van Damme. Split truck! O! Nie jestem jak Van Damme. Jestem jak Van Damme, któremu... O nie, to ja się w ogóle jakoś ten, chwyciłem się tego. To jest takie... Bez tutoriala to jest dziko. O <laughs> No ale jak? Jak ja mam to zrobić? Halo! <laughs> Na pewno nie tak. <clears throat> Wii! Nie! Ja tutaj double jump próbuję robić! O kurde! O kurde! Dawaj! Fuck. Nie, nie! Zobaczymy, co się stanie teraz.
O! O! Kurde, skisłem. O, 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 o! <laughs> O! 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 O nie! Nie! Jak to jest możliwe? Przecież udało się! O nie! Nie, nie, sio! Sio, sio! A kysz! Sio! Fuck! Na prawo, na prawo! Dobra! <laughs> Prawo, jedź, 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 leć! Mknij jak wiatr, leć! O fuck. Tak! Znajdź swojego wroga. O! Nie! O! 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 Nie! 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 B, B, O! Wii! Wii, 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 wii! Wii! No, <laughs> pierdolę. <laughs> O mój Boże. O, no, tak ładnie mi szło! O! No kurde, no kurde, no przecież... Kurde, no jak za każdym razem się chwyta tych drzwi, to dlaczego nie teraz? O Jezu, o Jezu, o! No, jeszcze 10. level, tak? Czy to już 2? O nie, 1-10. Co to jest? O kurde. Nie, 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 nie!
Ale że ja bardzo przepraszam, ale że co? O! O! Tak! Uff! Przeszedłem świat! Go to the shop! Jest! Pierwszą zdolność możemy kupić. <gasps> Jakaś trawa będzie! Co bierzemy? Bierzemy double jumpa. Bo ja bym chciał naprawdę grappling hooka, ale on 10 tysięcy kosztuje. A możemy też zwolnienie czasu. Weźmiemy double jumpa. Zwłaszcza, że parę razy chciałem go użyć już. Forest. Dobra, lecimy. Jak się tutaj korzysta z... Aha, dobra. O! Drzewo! Kupiłem to, Sir Fred. <laughs> What the fuck? O nie! O! Kurwa, jestem najlepszy w tę grę. Nie jestem! Nie! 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 Co się stało? O kurde, widzieliście, co ja zrobiłem przed chwilą? Ui, ui! A kiedy spotkamy się na zakręcie? Co z nami będzie? Nie wiem, jak leci ta piosenka. No nie wiem, co to za piosenka jest, ale podobno jest Aka! Chyba wiem, o co chodzi, bo jak on tak spada i jest takie momentum, że można, wiecie, że on dotyka tej ciężarówki, ja skaczę, to dostaję takiego boosta do tego skoku. Tylko oczywiście mi to nie zawsze wychodzi, ale czasami widzę, że to tak chyba działa. On się tak ugina, nie? Jak tak, wiecie, tak... Nie? Jak jest tak... On tak nogą tak wpada, nie? Tak... Jak ten, jak Fate w Mirror's Edge'u, nie? Że ona spada i tymi nogami tak i wtedy trzeba spację nacisnąć i dostajesz boosta wtedy. I lecisz tak prędko, hen. What to? O kurde, przecież to mi urwie ryja zaraz. Naprawdę to działa! O kurde, ale zrobiłem boosta. No. Już mi sutki zaczynają kręcić na klacie. Lewo, prawo, tu skok! Tak. Na rany koguta! Patrzcie, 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 jak ten nitka skacze jak dziki! To się nie wydarzyło. <clears throat> <laughs> Nie wiem, czemu chciałeś wyszukiwać grę o hashtagu relaxing. Przez 2x. Nie planując... S! O, mama! O! O kurwa! Ta gra jest taka spoko. <laughs> A! <laughs> To jest taki spoko wygrzew. O mój Boże. Którego się nie spodziewałem. Prawie. Już mi się ucho spociło. Jak to zrobić w ogóle? Jakbyśmy mieli grappling hooka, to by było w ogóle inna rozmowa. O! Koreczek! O kurna, tu jeszcze deseczka jest, dobra. Kurde! Boże, jak mi jest ciepło w ogóle, moi drodzy. Chyba zbliżamy się do końca powoli. <laughs> Ale jest niezłe. Ja myślę, że ja jeszcze do tego wrócę. Jezu, to już godzinę prawie tu gram? O mój Boże, ale mi zleciało, <laughs> nawet nie wiem kiedy. Dobra, kończymy. Chciałem jeszcze ten level tak naprawdę przejść, ale chyba mi to nie wyjdzie w tym wcieleniu. O! Bang! Z ciekawości tylko sprawdzam, co tu ciekawego. Level w ogóle. Bardzo przyjemny. A tu co to? Co to za Guts and Glory? A! Sio! Sio!
Dobra, moi drodzy, myślę, że wystarczy nam dzisiaj Clustertrucka. <laughs> Dobra sprawa w ogóle, wrócimy kiedyś do niego. O mój Boże. Dzięki serdeczne YouTube, nie wiem ile z tego było, graliśmy tutaj fest długo, spociłem się w ogóle jakbym był na jakimś bieganiu, to było Clustertruck, być może wrócimy do tego tematu, czy to na streamie, czy to na YouTubie, zobaczymy. Dzięki serdeczne w każdym razie YouTube, jeżeli wam się chciało oglądać. Dobra sprawa w ogóle, jak się lubi jakieś takie dziwne rzeczy, to dobra sprawa, tylko naprawdę spociłem się strasznie, muszę się gdzieś wykąpać. Też dzięki serdeczne za uwagę, to było nagranie z hitbox.tv/nitek, zajrzyjcie tam jak chcecie fajne rzeczy pooglądać, bo tutaj takie streamy niecodzienne, niecodziennie. No, ja jestem Nitek, to był Clustertruck i do zobaczenia przy następnej okazji. A nie! Weźmiemy pod rakiety. No niby to wygląda łatwe. No, urodziwe wybuchy. Check, pokazane. <laughs> Okej. Target wyrobiony. Dobra, podlecimy sobie do tych wraków.